Dziś, dzień dobry, mówię do Państwa stojąc przed Zespołem Opieki Zdrowotnej numer dwa w Rzeszowie. Zapewne wielu z Państwa nieraz odwiedziło tę dużą i działającą od siedemdziesięciu lat lecznicę. To właśnie tutaj każdego dnia setki mieszkańców powiatu rzeszowskiego korzystają z pomocy medycznej. Zadania samorządowców nie kończą się na samej ochronie tego, co najcenniejsze, czyli naszego zdrowia. Z O Z numer dwa realizuje także misję promocji tego, co jest korzystne dla funkcjonowania naszych organizmów. Lista specjalistycznego wsparcia, na jakie możemy tu liczyć, jest długa. Od podstawowej opieki zdrowotnej, poprzez opiekę ambulatoryjną, aż po rehabilitację. W ubiegłym roku licznik udzielonej tutaj pomocy zatrzymał się dopiero na ponad trzystu tysiącach porad lekarskich. W tym odcinku samorządowego informatora warto także wspomnieć, że właśnie na terenie powiatu rzeszowskiego działa sanatorium imienia Jana Pawła drugiego w Górnie, odgrywające bardzo ważną rolę w leczeniu gruźlicy i chorób płuc. A to już inna placówka na mapie medycznych działań powiatu, a dokładnie przychodnia rejonowa w Boguchwale. Mieszkańcy mogą skorzystać tu z usług od poradni ogólnej, przez poradnię dziecięcą, po wsparcie pielęgniarki środowiskowo-rodzinnej, położnej, a także specjalistycznych porad stomatologicznych i ginekologicznych. Przed dobrze zorientowanymi nie trzeba odkrywać, że placówka ta wymaga dużo nakładów pracy, by dorównać standardom nowoczesnego Z O Z numer dwa w Rzeszowie. Ta zdecydowanie uboższa lecznica powinna odgrywać kluczową rolę w lokalnej opiece zdrowotnej. Z pewnością można to osiągnąć, łącząc siły i środki w nowej kadencji samorządu. Zapewniam, że do tego tematu wrócę. Dziś mówię już do zobaczenia w kolejnych odcinkach Poznajmy Powiat Rzeszowski. Mówił do Państwa Krzysztof Jarosz.